Dotarłam nad to jeziorko, co zawsze jestem, no może nie zawsze, ale które znacie już z kilku odcinków. Ono jest to blisko mnie, jakby od drugiej strony, bo zawsze jestem z tamtej strony, a teraz jestem jakby z naprzeciwka. Dość dużo ostatnio jeżdżę rowerem, bo mogę. No i tą okolicę tak za każdym razem odkrywam i eksploruję. <clears throat> No i się okazuje, że niedaleko trzeba się ruszyć, żeby fajne nowe miejsca odkrywać. Tutaj fajne wejście takie do wody było. Jeszcze ostatnim razem jak byłam, no ale jest po sam pas. Ja zapomniałam woderów, nie wzięłam woderów, mogłam wziąć. W sumie. Po drodze spotkałam sąsiadkę, którą serdecznie pozdrawiam. Siedziała sobie przed domem. Se pogadamy, bo ponoć lubicie jak gadam. No i spotkałam tą sąsiadkę. I siedziała tak sobie przy drodze. Ja mówię, a za czym sąsiadka tak czeka? Ona mówi, a na basen jadę. Ja mówię, o, do konia. Na basen? I ja mówię, fajnie, bo w sumie jest już tak dosyć późna godzina. I sąsiadka mówi, no tak dosyć często tu z koleżankami jedziemy, zaraz przyjedzie tam po mnie ta, ta i ta, bo tam w trzy czy cztery jadą. Ja mówię, chyba żyje się na tej wsi, nie? W mieście kobiety nie chodzą na basen. A tutaj proszę bardzo. Światowo, nie? Fajnie. To lekko mi zatkało kakao. Nie żebym miała jakieś tam, wiecie, uprzedzenia i jakieś stereotypy odnośnie wsi, <laughs> bo sama z tym walczę. Jak wiecie, że wcale tak nie jest, jak to się utarło tam kiedyś, że nie ma dostępu, że to, że sram to. Prawda, czasy się zmieniły. Są samochody, jest komunikacja, kobiety się spotykają, wychodzą sobie na kawkę, jadą na basen. No, normalnie serce rośnie. No bo jak jest się na takiej wsi, No to przecież wiadomo, że tych atrakcji też człowiek chce sobie tam poużywać. Tak sobie myślę, tak sobie jechałam i sobie myślałam, że w zasadzie, bo ja strasznie ostatnio refleksyjna jestem. <laughs> No może nie ostatnio, zawsze byłam, ale coraz częściej mam odwagę więcej mówić tutaj na kanale do was. No i bo moi klakierzy tutaj mi wiwatują, że Kasia super, Kasia fajnie, Kasia od góry. <laughs> No wracając do tego tematu i tak sobie jechałam i sobie tak rozmyślałam, że w sumie to nie ma tutaj jakby związku, czy mieszka się w mieście, czy mieszka się na wsi, żeby w jakikolwiek sposób korzystać z pewnych rzeczy, bo ja też mieszkam teraz już na wsi, ale gdzieś no, wyskoczę do tego miasta na tą kawkę, czy gdzieś tam się spotkam z koleżankami, czy tutaj ktoś do mnie przyjeżdża, no po prostu wiadomo, żyje się i nawet mi się nie wydaje. To jest oczywista oczywistość, że to nie jest zależne od tego, czy jesteśmy ze wsi, czy jesteśmy z miasta. Po prostu to jest kwestia naszej osobowości, temperamentu, tego, na co mamy ochotę, bo przecież nie jedna osoba, która mieszka w mieście, w życiu na basen nie poszła. <laughs> Takie oto refleksje Katarzyny. Sama na basen bardzo lubię chodzić. I niedługo wrócę. Ale to już tak po, e, po lecie. Bo teraz jest dość dużo pracy w ogrodzie, więc tą energię i te siły będę spożytkowała, będę pożytkować, spożytkuję, o, <laughs> spożytkuję na pracę w ogrodzie, w obejściu, a jak już sezon się skończy, będą długie wieczory, oprócz tego, że będę czapki napierdzielać i kwadraciki <laughs> na bluzy. Chciałabym wrócić na ściankę, no ale to tak pomalutku, pomalutku. Są pewne rzeczy, za którymi po prostu dość mi tęskno i ciężko mi, e, ciężko mi bez nich, bo ja byłam bardzo mocno aktywna, ale jest bardzo ciężko zostać bez tego. Wiem, wiem, inni mają gorzej. Nie o to chodzi, żeby porównywać się do jakichś gorszych schematów, tylko e, tak umieć troszeczkę, pomału uczę się otaczać siebie troską, żeby sobie powspółczuć tak zwyczajnie po ludzku, bo też się do tego ma prawo. Ma się prawo do dobrych emocji, do złych emocji. Nie można cały czas być takim hardym i po prostu dobra, obczep się tam i już, już wszystko w porządku i następnego dnia normalnie do pracy, tam pierdzielę tam, cokolwiek by się tam nie wydarzyło w moim życiu. No jak się okazuje, tak nie powinno być. I w chwili obecnej staram się siebie też otoczyć troszeczkę troską i czasami poużalam się nad sobą. A co? <laughs> I wiecie, że mi trochę lżej? Tak, bo jak tak sobie, nie wiem, tak się poużalam troszkę i sobie tak pomyślę, no kurczę, no brakuje mi tego sportu, tej aktywności. No ja wiem, chodzę i tak dalej, ale, ale nie, mi tego brakuje konkretnie, że to była tak nieodłączna część mojego życia, że naprawdę mi tego brakuje. Na szczęście mam rekompensatę. Znowu się rozgadałam, wiem. Siedzę na szprychach od rowera. Wiem, że nie powinnam.
Cudowne. Tak dużo zmieniło się w moim życiu. Nie żałuję niczego. Koniec treningu. <laughs> Mój zegarek właśnie mi powiedział, koniec treningu. No bo sobie żartuję, że zaraz jedziemy dalej. Czyli rejestrować aktywność w plenerze. No oczywiście, że rejestrować. Co za czasy. Wszystko musi być jakimś wynikiem, wszystko musi być przeliczone. Nie wiem nawet, po co ja ten zegarek noszę. On mi koło dupy lata, tak szczerze powiedziawszy. Ale kroki policzone, nie? Wiecie, tam kalorie spalone. <laughs> Mało tego, on nawet mi mówi, kiedy mam iść spać. No ktoś musi, nie? <laughs> Cudnie. Zmieniam aparat i zapoznajcie się z moją przyrodą. Takiej akcji jeszcze nie było na moim kanale. Jedziemy nad... Na co? Jedziemy?
W D.
Nad Wdę. Spod mojego czerwonego domku. Mój kolega zabiera mnie na ryby. W sumie to ja ciebie zabieram, bo jedziemy moim lupiszonem. Gdzie mnie jeszcze nie było. No, także jedziemy nad Wdę. Mam wodery. Będzie się działo, słuchajcie, bo jadę pierwszy raz. Nigdy w życiu nie byłam na rybach. Co my będziemy w ogóle łowić?
No tutaj to jak już y, mnie pytasz, to y, wtrącę dwa, trzy słowa. Od razu, od razu zaczynamy z...
Dobra. A dasz swój wizerunek upublicznić, czy nie?
Kasia będzie łowiła na muchę, czyli najbardziej taki kwalifikowany sposób wędkarstwa, najbardziej wykwintny, najbardziej taki delikatny, subtelny. Także nie, nie, żadne robaki, żadne zanęty, żadna flaszka do tego. Wodery, wędka, żyłka, mucha, pudełko z muchami i kilkukilometrowy spacer wzdłuż rzeki. To samo tu za każdym zakrętem, za każdym kamieniem jest po prostu nowy świat.
Fiu. Dobrze, widzimy się nad rzeką Wdą. I trzymajcie kciuki, żebym nie umoczyła dupy. <laughs> Stanęliśmy na wymarzone Magnum. E, jesteśmy w tleniu. Jestem tu nie pierwszy raz i w ogóle śmiesznie, bo u mnie jest susza, jak wiecie, z poprzedniego odcinka, czy tam z poprzedniego, poprzedniego odcinka. Nie mam pojęcia, kiedy ja to wrzucę. <laughs> Żyję chwilą, nie martwię się. W każdym razie u mnie susza, totalnie nie ma deszczu, a teraz jechaliśmy tutaj przez całą tą drogę Bory Tucholskie. Jak wjechaliśmy, to po prostu tak przypadywało, tak gorąco, z takimi oberwaniami dosłownie chmury. Nie zgadzam się na to. <laughs> No dobra, idziemy na te lody. A zaczyna podobać mi się ten vloguś, słuchajcie. <laughs> Nie skończyło się na lodach. Jest jeszcze radlerek. Życie jest piękne, bez dwóch zdań. <laughs> Tak, poznajcie moje prawdziwe oblicze. <laughs> Niech się dzieje. Piwo, lody. <laughs> No, nie jakieś tam slow life'y. Uff, a się zmęczyłam. <laughs> To już?
Dopływ, wda to wda, a Prusina to dopływ.
Ja coś czuję, że to się dzisiaj źle skończy.
Że aparat będzie w wodzie?
No, Oj, kosztowało, kosztowało.
No, i- no, no ja wiem, ja usę...
To jest taka słynna historia, to kosztowało, kosztowało. Muszę opowiedzieć wam, ale opowiem wam o tym na końcu filmu, bo to jest historia związana z moją babcią, świętej pamięci. Ale tu jest głośno i nie chce mi się krzyczeć, bo coś tam tną, jeżdżą, więc ta historia wymaga skupienia i ciszy. Dobra, jedziemy w końcu, bo naprawdę nie dojedziemy.
Nie wiem.
Ja tak e, mam taką głupawkę i tak się, wiecie, jakby może głupio zachowuję, <laughs> ale to nie jest, że ja się z kogoś nabijam albo czegoś tam, wiecie, ja po prostu tak reaguję, jak czegoś nie znam albo się stresuję na przykład, no to mam taką głupawkę, śmieję się i to nie jest jakieś tam lekceważące podejście moje do tematu, do czyjejś pasji i tak dalej, żebyście tego źle nie odbierali. Teraz jesteśmy na tak zwanych zwiadach, cokolwiek to znaczy, nie mam pojęcia. Obserwujemy w drugim punkcie. Co obserwujemy?
Czy mucha lata?
Czy mucha lata? <clears throat> A to mogliśmy zostać u mnie w domu, tam pełno much.
A to czy musi być hiszpańska?
<laughs> Hiszpańska.
Hiszpańska.
No proszę. To jest ogólnie... Ja bardzo lubię próbować nowych rzeczy, poznawać nowych ludzi i nowych rzeczy doświadczać. I nie boję się tego. I się okazuje nagle, że takie wędkarstwo jest fascynujące. Zresztą wszystko jak się robi gdzieś tam z pasją i ktoś ma jakąś zajawkę i ciekawie o tym opowiada, no to jest takie zaraźliwe. Idziemy w miejsce numer trzy. Najgorsze to są przedzieranie się przez te chaszcze i jak zwykle oczywiście ta obawa, te kleszcze, te kleszcze. O nie, bateria mi siada, bateria mi siada! To pewnie zobaczymy się już, szybko tylko wam powiem, zobaczymy się już w docelowym miejscu. Buziaczki. I teraz... No dobrze, jakoś się udało, jakoś się ubrałam.
Nie, no to takie wiesz, jakbym, jakbym, jakbym Kasi namierzył wciągać.
Łatwo nie było, wam powiem, ciężkie te buciory, jak nie wiem co. A gdzie tu jeszcze w wodzie w nich chodzić? No ale kwestia przyzwyczajenia. Mam wrażenie, że są takie duże, że są mi za duże. No ale ponoć tak ma być. Dobrze, biorę plecak. Trzymajcie kciuki. <laughs> Już nie wiem, pewnie tam z dwadzieścia minut tego vloga, ja cały czas coś gadam i w ogóle jeszcze wody nie widzieliście, nie? To jest najlepsze. Jeszcze mam pół piwa. O, do konia. <laughs> Trzeba patrzeć, czy coś nie wpadło.
No, jest przeżycie, wam powiem. Właśnie weszłam i ugrzęzłam. Coś czuję, że... O, ja chyba tu ze sprzętem nie będę wchodzić, wiesz?
Nie, ja, ja ci, ja ci, ja, nie, bo to jest ten pierwszy moment jest taki yy, bagnisty.
Ja najpierw...
Dobra, to chodź, wejdziemy troszeczkę inaczej.
A tam trzeba wejść. Ale ja nie mogę wyjść. <laughs> Weź, trzymaj. Nagrywaj, jak wychodzę. Jak się wyrżnę, to będzie przynajmniej śmiechu. Nie mogę. Ja.
Dokładnie, ciągnij.
Dobra. <laughs> Okej. Idziemy na łatwiejsze wejście. Specjalnie dla mnie. Macie ze mną wesoło, nie? Ja wiem, ja wiem. Dobra, już wam pokazuję wejście numer dwa. Uwaga, stało się. Weszliśmy tutaj i są jętki. I co to jest? Jeszcze raz powiedz.
Jętka majowa. Porównując to tak jakby raz w roku ludziom latały schabowe nad głową. Słuchajcie, teraz chodzi o to, żeby te jętki, które widzieliśmy u góry, siadały na wodę.
Aha.
Jeszcze one w tej chwili nie siadają, na wodzie ich nie widać, ale jak zaczną siadać, to słuchajcie, rzeka, która wygląda jak akwarium, gdzie się wydaje, że nic nie ma, ujawnia co tak naprawdę, jakie życie się w niej znajduje. I czekamy na ten moment, co jest najpiękniejsze w tym wędkowaniu. Patrz, i tu już masz twarde, bo to jest ten początek jest najgorszy.
No.
Widzisz? Tutaj zobacz. Tylko że ja nie mam tego, muszę sobie przytrzymać. Każdy krok sprawdzasz. Każdy krok sprawdzasz.
No ale ja tam będę miała popępek. Jak ty masz prawie dwa metry, chłopie, no to jak ja mam tam wejść?
Zobacz. Ty.
Tam. Idę.
Gdzie to było?
Tu.
No, tylko powolutku. Bo zaraz będziesz miała kuciapę mokrą. Jesteś na granicy ud, nie?
Wiem. Wow. Mokro!
No dobra, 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 ale już wyszłaś z tego.
Mokro!
Ćwicz sobie, gdzie to było. Yy, inaczej, Kasia.
No.
Ćwicz sobie i daj mu powtórzyć. Nie ma co się spieszyć.
Dobra, a jak, żeby to dłużej było, dłuższe?
Wyciągasz, wyciągasz sznur z kołowrotka. Ko- kołowrotek tak naprawdę jest tylko y, magazynem żyłki. Wszystko operujesz ruchami, wędką i, i pilnowaniem ten. Powiem ci, że takie ryby to mi się podobają, chociaż nie ma zbiórek, nie?
No dobra, co, idziemy dalej? Bo nudzę się.
Tak.
Dobrze, ja sobie poradzę, ja pójdę wodą.
Chodź, później będzie.
Brawura i alkohol. Nie są to łatwe rzeczy, ale cieszę się, że spróbowałam. No i yy, Fajne obcowanie z naturą jest. Niebezpieczne są rzeki, nie, nie róbcie tego sami. <laughs> A tym bardziej nie róbcie tego, jeżeli nie macie o tym pojęcia, tak jak ja, bo na pewno bym się na to nie zdecydowała. Chciałam powiedzieć, że zdecydowanie bezpieczniej i lepiej czuję się na brzegu. <laughs> Pora na kanapkę. Umoczyłam sobie dupę, bo chciałam przykicnąć i nagrać sobie ważkę. No i zapomniałam się i przykicnęłam i dupę zmoczyłam. Także... Nie gadaj! Poczekaj, muszę to nagrać! Ale duża?
No jak? Wymiarowy, ale go wy... wypuścimy. Czy chcesz dzikiego pstrąga spróbować? Spróbujesz, nie?
Wypuść.
Tak? Dobra.
No.
Za szczękę.
No i cała ja i oczywiście mój pech, nie? Czyli wyszłam z wody, <laughs> przestałam nagrywać i akurat złapał. No, ale nie miałabym serduszka tej pierwszej rybki zjeść, więc no którąś trzeba będzie posmakować, bo ponoć taki dziki pstrąg, taki, tak, dobrze mówię, dziki pstrąg zupełnie inaczej smakuje niż taki, wiadomo, ze sklepu, z hodowli.
Ale którąś zjemy.
No na pewno, no to tak jak wszystko, jak jest różnica między, nie wiem, jak biorę kurczaki od mojej sąsiadki, a takie, wiecie, gdzieś tam ze sklepu, no w ogóle nie kupuję, szczerze powiedziawszy. No ale to już zupełnie odrębny temat. Podekscytowałam się strasznie, powiem ci normalnie, aż mi, aż mi serducho, normalnie tak mi pika wastrzy.
No to teraz sobie wyobraź, jak będziesz miała okazję, a ci załatwię to, że takiego też złowisz.
Tak? Dzisiaj?
No nie wiem, czy dzisiaj, ale...
<laughs> Cała ja, nie? Dzisiaj?
Tak, a odnośnie jeszcze zabierania pstrągów, wiadomo, że wszystko jest dla ludzi, można zabrać, ale są to ryby raczej na wymarciu, małe ich jest po głowie, więc skrajności gorsze od faszyzmu, tak? Nie zabieramy wszystkiego, ani jak wariaci nie wypuszczamy wszystko.
No tak.
Yy, wędkarstwo jest pięknym łowiectwem.
Hm.
Wiadomo, że łowisz po coś. Kolacja z takiej ryby zrobiona z dziewczyną, wino, smakuje na pewno inaczej niż z pstrągiem z Carrefoura.
To na pewno. Uff, no dziękuję ci bardzo, fajnie.
Dobrze.
Bo jechaliśmy po drodze i pytałam się, ile tak mniej więcej po drodze tych ryb złowi. No po drodze. <laughs> Ile w sezonie takich ryb złowi? No to powiedzmy pstrągów, tak?
Tak.
Konkretnie? No to tak mówię, że około trzydziestu na jętce.
Na jętce, na jętce.
Około trzydziestu, z czego na przykład tam z cztery pięć zabierasz do domu.
pięć, siedem, w zależności te, które są skaleczone mocno od haczyka, gdzieś tam jak no zdarzy się w oko, w skrzela, no to nie pajacujemy.
Aha. Aha.
Taka ryba jest najbardziej do zabrania, a jak delikatna, tak jak, jak tak, to...
No tak. No tak jak ta, no to żal by było, nie? Żeby... No.
Bo nic jej na pewno nie będzie.
Tak jest. <laughs> No. W kwestii wyjaśnienia, no to właśnie chodzi o to, że trzeba poobserwować wodę i są tak zwane plum, ja na to mówię, tak, plum.
I to jest tak zwana zbiórka. Po dwie, trzy obok siebie mogą stać. No i one robią taką zbiórkę, czyli łapią te jętki. Jętki, które pokazywaliśmy wcześniej. One siadają na wodę, składają jajka.
Najpierw, najpierw wychodzą jako poczwarki z wody,
Najp- aha.
potem mają taniec godowy, składają jajka do wody z powrotem i giną.
Aha. Uuu, czyli taka jednorazowa akcja. No jak się zauważy, w którym miejscu one tam plumkają, one są w jednym miejscu, czego na przykład ja nie wiedziałam, bo ja myślałam, że tam ryba to sobie pływa. Ona jest w takim jednym miejscu. No tu spotkaliśmy kolegę też wędkarza i <laughs> oni się wymieniają tutaj normalnie miejscówkami. Tam stoi jedna ryba, tam jest taka, taka. Mówię, ja cię kręcę. Ja mówię, w ogóle czajcie to? Szok. No i tutaj właśnie jest taka jedna. No chyba jedna. No i zaraz ją złowimy. Weszliśmy po cichu do wody.
Chyba to może być, Kasia, niezła ryba.
Teraz trzeba odczekać, aż ona znowu zrobi tę zbiórkę. Wtedy się... Ja z góry przepraszam wszystkich panów, którzy się tym pasjonują <laughs> z moją ignorancję. Ale no, jestem pierwszy raz. Mam prawo? Mam prawo. Ale pozwalam, możecie mnie tam, e, że tak powiem, poprawiać w komentarzach, krytykować i tak dalej. <laughs> Tą konkretnie wypatrzyliśmy tutaj, między tymi korzeniami. No i ona gdzieś tam, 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 tam jest. A tak wygląda sztuczna mucha. O, coś takiego. No, praktycznie tak samo jak ta prawdziwa.
Ale piękny. No taki na granicy wymiaru. I teraz delikatnie, żeby go nie dotykać, łapiemy za muchę. No już cię puszczamy, już cię puszczamy.
Tak.
O, dobra, dobra, nie jest spoko. Widzisz, jak płynie to?
Aha.
Huh.
Podoba mi się to obcowanie tutaj z naturą, bo jakby no nie ma bliższego chyba kontaktu z rzeką niż po prostu do niej wejść po pas. Obserwowanie tej całej tutaj flory. Niesamowite, jak tak człowiek po cichutku sobie stoi w wodzie powiedzmy piętnaście dwadzieścia minut I jakby słuchanie i odbieranie tych bodźców takich nabrzeżnych, czyli jak się kołyszą tutaj te drzewa, jak one, jak one czasami głośno strzelają. Mam wrażenie, że zaraz coś poleci tutaj do wody. No zresztą nieraz pewnie poleciało. Obserwacja tego jakby bezpośrednio z wody to taka baza zupełnie innych doświadczeń. No dobrze, dziękuję wam za tą dzisiejszą przygodę. Mam tu zostać? Dobrze. Mam tu zostać już na zawsze. <laughs> Ma już mnie dosyć. Pokazuje mi, że mam tu zostać. No dobra, no to zostaniemy już tutaj. Z tego miejsca się z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Za oglądanie do końca. Mam nadzieję, że wam się podobał ten zupełnie inny odcinek. Ale jak już znacie mój kanał, nie wiadomo skąd, nie wiadomo gdzie, nie wiadomo po co. No, tak już u mnie jest na kanale. Także dziękuję bardzo jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Chciałam tylko powiedzieć, że wypiłam pół piwa dwa procent <laughs> i mnie szmyrnęło.
Chyba ze mną na pół te pół.
<laughs> Jeszcze z tobą na pół te pół. I normalnie mnie szmyrnęło, słuchajcie. Ale jak człowiek nie pije alkoholu wcale, to naprawdę te trzy łyczki działają cuda. Także będę, jak będę w, w, w tym, w wiadomościach <laughs> brawura i alkohol, <laughs> to pamiętajcie, że życie jest piękne. <laughs> Nie żałuję niczego.
To zrobimy naukę łowienia.
<laughs> Muszę miniaturkę ogarnąć.
No. No nie, no z tą jętką to masz na miniaturkę rewelacja, nie?
Kumasz? I co?
To jest na później. Czasem jak zbierze raz, to nie... Ja też idę na kanapka raz.
E, kanapka raz?
O, ale kanapka, nie? Kto to taką kanapkę zrobił?
No ja.
O jest.
Nie chwaląc się, ja żem to uczyniła. <laughs> Słyszałeś to? Tam, tam, cały czas tam.
W tej zatoczce tam.
Tak.
Jeszcze raz mu dać?
Jeszcze raz. Przygotowuję tą rybę. E, jedną postanowiliśmy zjeść.
Ona tak w sumie trochę dziwnie na mnie patrzy, ja mam wyrzuty sumienia, ale jest naprawdę duża. Nie myślałam, że jakoś tak... Nie wiem w sumie co myślałam, bo nigdy na rybach nie byłam. No ale jest duża. Trzeba będzie ją zjeść. No taka kolej rzeczy, jakby nie patrzeć, nie? Zapomniałam jeszcze przecież o słynnej historii. Kosztowało, kosztowało. <clears throat> Moja babcia opowiadała taką anegdotkę, jak to przychodził do niej taki absztyfikant. Trochę im się gadka nie kleiła. No i tak siadał i tak, no kiedyś trochę inaczej było. No i tak siadał przy stole, postawił te kwiaty, które tam babci kupił. No i taka cisza niezręczna i tak nic nie było do powiedzenia. I on tak siedział i tak mówił: oj, kosztowały, kosztowały. <laughs> I babcia mi zawsze mówiła: pamiętaj, dziecioku, jak ci będzie chłopak mówił, że coś kosztowało albo że coś dużo kupił. Koniec. <laughs> Taka mądrość ludowa. Moja babcia to była mądra kobieta. Także taka oto to historia na sam koniec już. I tym optymistycznym akcentem a propos kosztowało, kosztowało. No to e, dziękuję jeszcze raz za uwagę.